Siema! Tutaj znowu Krzysiek i y, w tym audiologu chciałbym poruszyć jeden temat. Y, Ponieważ y, mam mały problem z Frapsem, posiadam oryginalnego. Specjalnie wydałem moje oszczędności, tak można to powiedzieć, żeby go kupić. Teraz mam taki problem. Mam ustawione tam, że ileś czasu mi nagrywa. Przeliczyłem to sobie wszystko ładnie, starannie, że mi tam wychodzi tyle i tyle minut, tak? I no cóż, sprawdzam sobie później te filmiki. No i na przykład y, ten filmik, który nagrywałem, mi się podzielił na cztery części. I w tym momencie y, robi mi się taki myk, że y, każdy z tych filmików ma około pięciu minut, nie? A sobie wszystko ładnie, jak powiedziałem wcześniej, wyliczyłem, że y, piętnaście minut wychodzi mi na taki filmik, nie? No i nie wiem, co mogę z tym zrobić. Y, mam nadzieję, że mi pomożecie. To był taki krótki audiolog. Ja się z wami żegnam. No i mam nadzieję, że mi ktoś, któryś z was mi pomoże. Cześć.